Jan Kulczyk to człowiek, którego nikomu nie trzeba przedstawiać. Jeden z najbardziej kontrowersyjnych polskich przedsiębiorców, który wielkiej fortuny dorobił się podczas prywatyzacji polskiej gospodarki. Do czasu, gdy w 2015 roku niespodziewanie zmarł. W Wiedniu, tuż po wykonanym zabiegu. Śmierć ta oznaczała nowy rozdział w biznesach Kulczyków. Majątek wart ponad 15 miliardów złotych trzeba było podzielić pomiędzy dzieci znanego przedsiębiorcy. Majątek został podzielony pomiędzy Dominikę oraz Sebastiana. Jak po blisko 10 latach od śmierci ojca rodzeństwo radzi sobie z zarządzaniem wielką fortuną? Czy upadli, a może jednak przetrwali te lata i budują wielkie firmy? Zostaw suba, bo aż tyle osób oglądających moje filmy tego nie robi, a ja już nie przeszkadzam i zapraszam do odcinka. Jan Kulczyk przez lata swojej działalności zbudował olbrzymi biznesowe imperium, liczne holdingi, firmy inwestycyjne, akcje w spółkach. Pierwszy milion dostał od ojca Henryka, który podobnie jak on był przedsiębiorcą. Jednak to Jan potrafił robić biznesy z państwem jak mało kto. Człowiek, który jest powiązany z taką ilością prywatyzacji, że aż ciężko to pojąć. Słynny holding Kulczyka początkowo zajmował się sprowadzaniem z Niemiec aut do Polski. Był on dystrybutorem aut z grupy Volkswagen przez kilkadziesiąt lat. Później wraz z państwem stworzył pierwszy w Polsce projekt finansowany z pieniędzy prywatno-publicznych. Wspólnym dziełem była słynna Wielkopolska Autostrada, czyli najsłynniejsze aktywo Jana Kulczyka. Jak już wspomniałem, Jan Kulczyk robił biznesy z państwem. W 1993 roku sprywatyzował Lech, Browar Wielkopolski, od którego później utworzył największą spółkę produkującą piwo w Polsce, czyli Kompanię Piwowarską. Kompania powstała dzięki sprywatyzowaniu browarów tyskich Górny Śląsk oraz pozyskaniu strategicznego inwestora w postaci South African Brewers International. Jan Kulczyk wszędzie tam, gdzie zwęszył biznes, to tam wchodził. I tak było z telekomunikacją. Był on jedną z osób zaangażowanych w tworzenie polskiej telefonii cyfrowej, czyli jednej z dwóch, a później trzech spółek kontrolujących branżę telekomunikacyjną w Polsce. PTC miał mniejszościowe udziały, ale jednak krążą plotki o tym, że to dzięki Kulczykowi PTC otrzymało koncesję telekomunikacyjną. Spółka Polska Telefonia Cyfrowa w 2011 roku stała się w 100% spółką zależną od Deutsche Telekom, czyli spółki kontrolującej T-Mobile. PTC i Era zostały przekształcone w T-Mobile. Kulczykowi tak spodobała się telekomunikacja, że uczestniczył przy prywatyzacji Telekomunikacji Polskiej S.A. W 2000 roku wsparł on France Telecom, który już jakiś czas od państwa polskiego starało się odkupić akcje telekomunikacji. Prywatyzacja telekomunikacji jest tą, która wzbudza ogromne kontrowersje do tej pory. Telekomunikacja Polska w 1998 roku zaliczyła udany debiut giełdowy na GPW. Był to pierwszy etap prywatyzacji tej spółki. Kolejnym etapem było sprzedanie 35% udziałów w telekomunikacji konsorcjum Kulczyk Holding oraz France Telecom w 2000 roku. Już rok później konsorcjum to kupiło kolejne udziały, tym razem 12,5%.
W 2005 roku Kulczyk wycofał się z konsorcjum, zarabiając 40 milionów euro na sprzedaży udziałów w telekomunikacji. Jan Kulczyk inwestował również w branżę ubezpieczeniową. W 1998 roku Kulczyk Holding zakupił większościowy pakiet akcji w TUIR Warta, po to, aby następnie przeprowadzić największą w historii Polski restrukturyzację spółki ubezpieczeniowej, a następnie sprzedał ją belgijskiej grupie ubezpieczeniowej KBC. Holding polskiego króla prywatyzacji przeprowadził zakup największego polskiego operatora logistycznego, czyli spółki PKS, z którego później holding również się wycofał, zarabiając przy tym kolejne miliony. Kulczyk po wielkiej prywatyzacji zaczął rozglądać się za kolejnym możliwym miejscem do inwestycji. Jego wybór padł na bogaty w surowce oraz kapitał ludzki kontynent, czyli Afrykę. Holding zainwestował w Opir Energy, czyli spółkę zajmującą się poszukiwaniem oraz wydobyciem ropy naftowej i gazu ziemnego w Afryce. Kulczyk Investment, czyli kolejna spółka inwestycyjna Jana Kulczyka, zajęła się inwestowaniem w firmy, które poszukują gazu ziemnego w Polsce, Słowacji, Rumunii oraz Bułgarii. Kulczyk zainwestował jeszcze w m.in. Orlen, a inwestycja ta skończyła się jedną z największych afer w historii Orlenu oraz wielką komisją śledczą. Kulczyk przy okazji inwestowania w paliwa kopalne zainwestował także w przeciwną do paliw kopalnych energię OZE. W 2000 roku powołał do życia Polenergię, czyli spółkę, która miała zająć się wytwarzaniem tzw. zielonej energii. Tutaj długo jeszcze można by dyskutować o biznesach Kulczyka, jednak wielkie interesy zakończyły się niespodziewanym końcem, czyli śmiercią. Jan Kulczyk zmarł 29 lipca 2015 roku, podobno w wyniku powikłań pooperacyjnych albo zawału. W tej sprawie są ogromne niejasności. Kolejnymi nie do końca jasnymi faktami w tej sprawie jest jego testament, który miał podzielić jego ogromną fortunę pomiędzy dwójkę jego dzieci. Kulczyk niczego nie chciał zostawić przypadkowi, ani sądom. Jan Kulczyk jednak podzielił majątek w bardzo specyficzny sposób, bo w niepodzielny, czyli w taki, który każda złotówka, jak i akcja z 16-miliardowego majątku Kulczyka miała przypaść dwójce równorzędnym właścicielom. A naprawdę było co dzielić, bo w tamtym okresie w skład majątku wchodziło aż 16 miliardów złotych zawarte w naprawdę różnych aktywach. Około 4% akcji globalnego koncernu piwnego SABMiller warte blisko 9 miliardów złotych. W tamtym momencie w skład majątku wchodził również świeżo wykupiony większościowy pakiet akcji Ciechu warty 1,9 miliarda złotych. Pakiet akcji utworzonej przez Kulczyk Holding Polenergii warty 600 milionów złotych. Najsłynniejszy pakiet akcji w Autostradzie Wielkopolskiej, czyli spółkach Autostrada Wielkopolska S.A., Autostrada Wielkopolska 2 oraz Autostrada Wielkopolska Eksploatacja. W skład majątku wchodziły również kontrolowane przez Kulczyk Investment spółki zajmujące się wydobywaniem afrykańskich surowców, takich jak gaz ziemny czy ropa naftowa.
Oczywiście do majątku trzeba też dodać różne nieruchomości czy gotówkę. Dr Kulczyk chciał wytyczyć nowy tor rozwoju Kulczyk Investments oraz Kulczyk Holding. Spółki miały skupić swoje działania wokół maksymalnie czterech głównych branż o największym potencjale wzrostowym: chemii, energetyce, infrastrukturze oraz nowych technologii. Jan również przestrzegał dzieci przed robieniem interesów wraz z państwem, czyli czymś, na czym on zbudował swoją ogromną fortunę. Jednak dzieci nie do końca posłuchały nakazu nestora rodu Kulczyków i w 2018 roku podzieliły między sobą składowe kapitału. Pakiet akcji SABMillera został sprzedany belgijskiemu AB InBev za ponad 10 miliardów złotych. Holding został podzielony pomiędzy rodzeństwo w następujący sposób. Dominika otrzymała akcje w Polenergii oraz gotówkę, a całą resztę aktywów obecnych w Kulczyk Holding otrzymał Sebastian. Najzwyczajniej w świecie doszło do podziału pół na pół. Jak już wspomniałem, Dominika kontroluje Polenergię, czyli spółkę, która przede wszystkim kojarzona jest z budową farm wiatrowych na Bałtyku. Polenergia jest największą prywatną spółką, która produkuje energię elektryczną w Polsce. Młoda Kulczyk inwestuje również w luksusowe rezydencje na całym świecie. Co jakiś czas w mediach przewija się ten temat. Ile Dominika wydała na przykład na luksusową nieruchomość w Londynie. Dominika jest także bardzo mocno zaangażowana społecznie. Co jakiś czas uczestniczy w różnych filantropijnych programach pomocy biednym. Sebastian w kwestii biznesowej jest bardziej otwarty i zdeterminowany. Kulczyk Investment, czyli grupa inwestycyjna, którą przejął, inwestuje w różne przedsięwzięcia. Kulczyk poprzez spółkę inwestycyjną kontroluje wiele firm, głównie inwestując w przedsięwzięcia z kategorii nowych technologii, ale także w te tradycyjne. Jednak nie zawsze tak było, bo Sebastian Kulczyk tuż po przyjęciu wehikułu inwestycyjnego po ojcu zaczął jego przebudowę, czyli sprzedaż aktywów, które nie pasowały do aktualnego modelu na budowę holdingu. Jedną z najpopularniejszych spółek, które zostały sprzedane przez młodego Kulczyka, są udziały w poszczególnych spółkach autostradowych Autostrady Wielkopolskiej, które zostały sprzedane za 3 miliardy złotych francuskiemu funduszowi Meridian, który od lat inwestuje w różne przedsięwzięcia infrastrukturalne na całym świecie. Jak już wspomniałem, młody Kulczyk woli inwestować w firmy, które oferują nowe technologie. Właśnie do tego służy wehikuł inwestycyjny Manta Ray. Wehikuł ten zainwestował już ponad 160 milionów euro w wiele firm na całym świecie, a inwestuje on w technologię, która pomaga różnym grupom funkcjonować. Jeżeli są tu jacyś przedsiębiorcy z branży e-commerce, to na pewno słyszeli o czymś takim jak Baselinker, czyli oprogramowaniu, które ułatwia handel na wielu platformach jednocześnie. Manta Ray zainwestowało także w m.in. Booksy, Brainly, Telegram czy Virgin Hyperloop One. Kulczyk także również inwestuje w tradycyjne biznesy. Jest on większościowym udziałowcem kopalni złota w Namibii. Nawet ostatnio dokupili oni kolejne akcje w spółce kopalnianej. A aktualnie dzięki temu są oni ogromnymi beneficjentami ogromnych cen złota. Kulczyk również stawia luksusowe apartamenty w Polsce. Spółka Novo Investment stawia apartamenty na terenie całej Polski. Aktualnie klejnotem w koronie finansowego imperium Sebastiana Kulczyka jest Qemetica, znana też pod starą nazwą Ciech. Kiedyś Ciech nazywał się Ciech, dziś to Qemetica i jest w 100% kontrolowana przez Sebastiana Kulczyka oraz jego wehikuł inwestycyjny. Chce on nadać nowy nurt tej spółki.
Qemetica nie tak dawno za 1,2 miliarda złotych przejęła dwa zakłady produkcyjne krzemionki strąconej od amerykańskiego giganta PPG, który aktualnie mierzy się ze sporymi problemami finansowymi. Dzięki akwizycji fabryk Qemetica stała się drugim największym producentem krzemionki strąconej na terenie obu Ameryk oraz trzecim na terenie Europy. Qemetica to nie tylko krzemionka, ale także produkcja soli, szkła, wyrobów agro oraz także wielu innych materiałów.